Postarzałaś się.
Dzięki, mamo.
Jak tak prześledziłem sobie drugi sezon Odwilży, to miałem wrażenie, że w każdym odcinku ktoś albo ubliża twojej bohaterce, albo ją bije, szarpie, grozi śmiercią, albo po prostu chce zabić. I ciekawi mnie, <laughs> kiedy po prostu spotyka cię tyle niebezpieczeństw na planie zdjęciowym, z jakim nastawieniem wchodzisz na plan i czy ciągle masz jakąś taką pozytywną energię, czy jednak trochę te wszystkie wyzwania i przygody odbijają się na tobie jako aktorce.
No raczej atmosfera na planie jest zawsze, zawsze dobra, niezależnie od scen, które gramy. Rzeczywiście niektóre są bardzo trudne i to wpływa na psychikę, wiadomo, scalamy się z naszymi bohaterami, ale na szczęście mam dużo wsparcia zawsze od Ksawerego i od Bartka i od wszystkich, zresztą całej ekipy. Więc pomimo wszystko ta praca jest przyjemnością, ale jest też oczywiście dużym rzeczywiście wyzwaniem w tym drugim sezonie.
Mhm. A jakbyś miała teraz sobie porównać różnicę między realizacją pierwszego a drugiego sezonu, co się zmieniło?
Bardzo podobnie pracowaliśmy, powiem szczerze, że i tak samo było bardzo zimno, <laughs> bardzo intensywnie, bardzo męcząco momentami. Nie czułam większego komfortu. Nie graliśmy tego latem, o tym, o czym zawsze marzyłam, że zawieje trapa na motorówce w okularach przeciwsłonecznych, prawda, trochę w tym stylu lato, pot ściekający z czoła.
To nie ten serial.
Tutaj to nie ten serial, więc musimy się pogodzić z aurą, w jakiej tworzymy. Więc te warunki budzą duży dyskomfort fizyczny i zawsze będą. Przekłada się to oczywiście, myślę, na naszą grę i na klimat serialu. Po pierwszym sezonie już ugruntowaliśmy sobie postaci, mogliśmy dalej rozwijać relacje między nimi i też inaczej pracowała kamera. Było to szybsze rozwiązania niż w pierwszym sezonie. Te zdjęcia pomimo wszystko miały być ciutkę bardziej dynamiczne. Trochę czuliśmy się, że <laughs> tak jakbyśmy wracali do domu, wiesz. Jak wróciłam, jak weszłam do tej komendy, która stała przez ten cały czas, oni nie zburzyli, tylko ona jest, tam ma swoje honorowe miejsce w Szczecinie, to rzeczywiście było takie poczucie, Boże, wracam do domu w pewnym sensie, do jakiegoś miejsca, które znam bardzo dobrze, wszystkie zapachy, kurz, każdy zakamarek tej komendy jest z nami tak mocno scalony.
No właśnie pojawienie się w znajomych miejscach sprawiło, że ta postać Zawiei kliknęła ci szybko? Znowu byłaś nią?
Dość szybko, chociaż przyznam, że miałam problem z tym, gdzie ona jest, w jakim miejscu życiowo się znajduje, bo minęło tak 1,5 roku między czasem pierwszego a drugiego sezonu w historii i zastanawiałam się, co w niej się zmieniło, nawet w wyglądzie, czy idziemy w dużą zmianę, czy nie, czy de facto to są tylko włosy, które jej urosły, że może jest troszeczkę bardziej ciepła, częściej się uśmiecha, że coś tam przerobiła w sobie, bo w pierwszym sezonie otwieramy w takim totalnym momencie dramatu i depresji, w którym jest postać, a tutaj rzeczywiście jest to trochę inny punkt startowy. Ale tak, kostium, miejsce, Zapach tych miejsc, cały Szczecin pomógł bardzo szybko w to wejść z powrotem.
Wspomnieliśmy o Zawiei i Trepie, no i to jest też ciekawe. Ta relacja w ogóle między bohaterami, ona rozgrywa się między słowami. Do końca nie wiadomo, czy oni się lubią, czy to jest jednak coś więcej, czy sam Trepa jest po prostu takim aniołem stróżem dla głównej bohaterki, najlepszym przyjacielem. I mnie to też ciekawi, jak ustawialiście te relacje właśnie z Bartkiem Koczedoffem, z Ksawerym Żuławskim, czy dużo o niej rozmawialiście, ile chcecie pokazać, jak chcecie pokazać, jak te emocje przemycać?
Bardzo dużo rozmawialiśmy o tej relacji. To chyba był taka główna zagwozdka tego sezonu. To jest co z tym Trepą i co z tą Zawieją. Jakby co jest między nimi tak naprawdę, dokąd to nas zaprowadzi, czego oni od siebie chcą, czego Trepa chce od Zawiei, co jest między słowami, co jest niewypowiedziane, czego boją się sobie powiedzieć, dlaczego ona tak się zachowuje, jakie lęki ma w sobie, które nie pozwalają jej się otworzyć na tą relację. I myślę, że ten wątek jest jednym z ciekawszych w drugim sezonie, bo cały czas trzyma widza w takim kurczę, co się wydarzy między nimi, bo widzą, że on jest takim aniołem stróżem, że zresztą Zawieja to mówi. Z drugiej strony no nie jest tak, że przychodzi do niej i mówi: kurde, Zawieja, rozumiesz, no czuję to, to i to do ciebie, bo wie, że ona nie jest gotowa przyjąć takich emocji. I to jest taka rozgrywka, którą konsekwentnie prowadzimy do samego końca między nimi.
Myślę, że też bardzo kluczowy jest wątek rodzinny. W ogóle jak się odsączy mniej więcej wątek kryminalny z tego serialu, to jest w zasadzie jeden z bohaterów o tym mówi, że śledztwo nie jest najważniejsze, rodzina jest najważniejsza. Tylko czasem bardzo trudno gdzieś tam w tym pędzie, w tej walce, w pracy zdać sobie z tego sprawę, jak tutaj ty też ten wątek gdzieś tam rozwijałaś aktorsko.
To jest taki jeden z głównych, myślę, problemów tej postaci Zawiei, że ona musi łączyć te dwa światy domu rodzinnego i pracy, a jednak zawsze i konsekwentnie się w tym domu nie odnajduje i czuje się niezrozumiana, a jednocześnie jej praca jest ciągle jak narkotyk dla niej i pomimo tego, że coś przerobiła w tym pierwszym sezonie, to jak wraca sprawa jej zmarłego męża, to to jest coś, czego ona absolutnie nie potrafi odpuścić. No to jest coś takiego, że możemy się pogodzić z pewną stratą. Jej się cały czas ciężko, bo wraca do tego pogodzić ze śmiercią Wojtka. Natomiast jak się nadarza okazja, że możesz zmierzyć się z tym, co się stało, z osobą, która jest sprawcą tej śmierci, no to ona idzie po całości w to, tak, żeby ta sprawiedliwość, prawda, żeby wymierzyć sprawiedliwość tej osobie. I to jest coś absolutnie silniejszego od niej i ona przez to oczywiście wpada w różne kłopoty w drugim sezonie. I nie radzi sobie z wieloma sytuacjami, bo po prostu nie potrafi odpuścić.
W takim razie, jak zareklamowałabyś drugi sezon Odwilży dla widzów i widzek, którzy już pod koniec sierpnia będą mieli okazję zobaczyć go na platformie Max?
Jeżeli Podobała wam się postać Zawiei i Trepy, i mroczny klimat Szczecina, i tajemnica, która tam siedzi między nami, to zachęcam do oglądania drugiego sezonu, ponieważ dokręcamy śrubę i na pewno będzie intensywniej i relacja Zawiei i Trepy, której bardzo wiele osób kibicowało, jak najbardziej w tym sezonie będzie się drażnić z widzami.
Śrubę.